Zajączek. Igiel, figiel. I Maka, wszyscy są. O! Ojejku, jejku, co to jest? Klocki? Czy to są klocki? Otworzymy?
Tak.
Chodź, tatuś pomoże. Cieszysz się?
Tak.
To chyba trzeba. Busie są też.
Habus. Daisy.
Co to ten zajączek przyniósł Mai? Musiałaś być grzeczna chyba, że taki prezent przyniósł. Tata tu widzi karuzelę. Co to tu jest? Zobacz. Co to tutaj jest? Tatuś ci pomoże, bo tego nie otworzysz sama, wiesz? O! Tu są, czekaj, tatuś. Trzeba nożem, wiesz? Tatuś otworzy. Wyciąg klocuszki. Tego to wyciąg. Maka.
A co tu jest na tym klocuszku?
Igiel. I kto jeszcze został? Japsi!
<laughs> Asti.
Zbudujemy coś? O, a kto to jest? To są balony? Jak oni się nazywają?
Ha.
Habu. Co tu jeszcze mamy? A kto to jest? Habu. A tu? Ale tu zaraz zbudujemy coś, co? Nie.
Tu zaraz coś zbudujemy. Tak.
Tam nie będzie nic widać.